Cześć kochani, mamy wtorek i zobaczmy, jaka runa po wczorajszej Dagaz dzisiaj będzie nam towarzyszyła. Dagaz. Wczoraj taki przełom, a dzisiaj druga runa z takich huśtawkowych trochę, nie? Bo Dagaz też jest taka, że w jedną, w drugą, no i Iwaz też jest taka, Iwaz łączy. Łączy światy, doskonały czas na magiczne działania, doskonały czas na dokańczanie pewnych spraw. Jeżeli z czymś zwlekacie, jeżeli... O, kolejne zadanie. Zobaczcie, jak to fajnie się układa. Najpierw mieliśmy eksperyment z pozytywnym patrzeniem i jakby wdrażaniem run w nasze życie z tą pozytywną energią, a teraz mamy zadania, które jakoś same się pojawiły, nie wiem skąd, nie pytajcie, ale są. A jak będą się pojawiać w czasie odczytywania, no to Wam będę o nich mówić. Ale mam dzisiaj dla Was zadanie. Jeżeli macie jakąkolwiek sprawę, która zalega Wam od dłuższego czasu, z którą sobie nie radziliście albo odkładaliście, bo nie chcieliście się nią zająć, zajmijcie się nią dzisiaj. Dzięki Iwaz może Wam się udać zrobić ją bardzo szybko, może udać Wam się dokończyć ją bardzo szybko. Nawet jeżeli to była rzecz taka, wydawałoby się nie do przeskoczenia, nie do zrealizowania, nie do zrobienia, Iwaz może nam w tym pomóc, bo to jest łączenie też rzeczy takich, które są no, nawet nieosiągalne. To jest piękne drzewo, które łączy dwie sfery, tak? Czyli tak jak korzenie i tutaj jakby korona drzewa połączone jest przez ten pień, bo tak właśnie wygląda Iwaz, która tutaj łączy wszystkie światy. Tak samo i nam może pomóc połączyć dwie rzeczy, które są w zupełnie różnych no, odległościach, a dzięki niej możemy je złączyć i doprowadzić do końca. Dla osób, które pytały mnie, co to są za karty, to są moje karty, moje autorskie karty. Jeśli chcecie je sobie kupić, to są już do kupienia w sklepie www.zakątekrun.com i tam możecie je sobie nabyć. No, także ja Wam życzę dzisiaj pięknego, magicznego dnia. Wszystkiego dobrego i niech magia run będzie z Wami. Pa!